Głoszenie Ewangelii łaski. Nauczanie domowe, trzeciego października. List do Galatów, rozdział pierwszy, wersety od szóstego do dwunastego. Nadziwić się nie mogę, że od tego, który was łaską Chrystusa powołał, tak szybko chcecie przejść do innej Ewangelii. Innej jednak Ewangelii nie ma. Są tylko jacyś ludzie, którzy sieją wśród was zamęt i którzy chcieliby przekręcić Ewangelię Chrystusową. Ale gdybyśmy nawet my albo anioł z nieba głosił wam Ewangelię różną od tej, którą wam głosiliśmy, niech będzie przeklęty. Już to przedtem powiedzieliśmy, a teraz jeszcze raz mówię. Gdyby wam ktoś głosił Ewangelię różną od tej, którą od nas otrzymaliście, niech będzie przeklęty. A zatem teraz, czy zabiegam o względy ludzi, czy raczej Boga? Czy ludziom staram się przypodobać? Gdybym jeszcze ludziom chciał się przypodobać, nie byłbym sługą Chrystusa. Oświadczam więc wam, bracia, że głoszona przeze mnie Ewangelia nie jest wymysłem ludzkim. Nie otrzymałem jej bowiem, ani nie nauczyłem się od jakiegoś człowieka, lecz objawił mi ją Jezus Chrystus. Rozpoczynamy lekturę listu do Galatów. List ten jest bardzo teologiczny i porządkujący. Widzimy to od pierwszych wersetów. Paweł reaguje na zamieszanie duchowe, które zostało wywołane we wspólnocie Galacjan, wtedy, kiedy ktoś próbował dorzucić jakąś swoją ludzką mądrość do Ewangelii. I Paweł mocno zareagował. Czemu wy zamieszanie wprowadzacie? Czemu przyjmujecie takie dziwne, wprowadzające chaos twierdzenia? Nie ma innej Ewangelii. Jest tylko Ewangelia Jezusa Chrystusa i Ewangelia o Jezusie Chrystusie i Ewangelia, którą jest Jezus Chrystus. To On jest Zbawicielem. Nie ma innego Zbawiciela. To zbawienie jest w Jezusie i przez Jezusa. I to zbawienie jest dlatego, że Jezus właśnie przyszedł na ziemię. To On stał się tym zbawieniem. Nie ma nikogo innego, kto mógłby zbawić, kto mógłby coś do zbawienia dokładać, kto mógłby to zbawienie korygować. Nie ma kogoś takiego i nie ma potrzeby, żeby takie coś robić. I Paweł przez cały ten list krzyczy tę jedną prawdziwą wiadomość. Dobra nowina to Jezus.
Ale widzimy, że ciągle w człowieku jest takie pragnienie, taka tendencja, żeby coś dołożyć, żeby coś dołożyć do odkupienia. No ale to już się wydarzyło. Żeby coś dołożyć do spowiedzi, ale ona jest określona. Żeby coś dołożyć do mszy świętej, ale to zostało już przez Kościół pokazane dzięki łasce Bożej, jak to ma wyglądać. Żeby coś dołożyć do Ewangelii, no ale ona już jest spisana i kompletna. Taka tendencja, żeby coś dołożyć, bo gdzieś tam się w naszym sercu, w naszej głowie kluje podejrzenie, a może to nie jest skuteczne, a może to Jezus nie zadziałał tak w pełni. Paweł mówi jasno, Jezus już cię odkupił, bez twojego udziału. Czy ty chcesz tego, czy ty nie, Jezus umarł i zmartwychwstał. To jest fakt. Jezus przyszedł z miłości, to jest fakt. Jezus przybił grzechy do krzyża, to jest fakt. I z tym nie ma dyskusji. Czy ja to przyjmę, czy inny człowiek to przyjmie, czy skorzysta z tej łaski, skorzysta z tego odkupienia i przyjmując je, staje się uczestnikiem zbawienia, to następne kroki. Ale dzisiaj Paweł będzie krzyczał, dobrą nowiną jest Jezus i przyjmij to. W dalszej części listu będzie jeszcze to precyzował, określał, opisywał i my też to zrobimy. Ale dzisiaj najważniejszą rzeczą jest przyjmij prawdę i przyjmij Jezusa. To jest zbawienie. Nie ty siebie zbawiasz. Nie ktoś obok ciebie zbawi. Zbawiciel jest tylko jeden i to jest dobra nowina. Bóg posłał Zbawiciela i dokonał tego odkupienia, którego potrzebowaliśmy. Zadanie więc dla ciebie na dziś. Przyjmij to, że Jezus podjął to dzieło odkupienia ciebie. Z własnej woli, skutecznie i bez czyichkolwiek dodatków. To jest dobra nowina, którą dzisiaj ty przyjmij, przeżyj, a wtedy zobaczysz, jak Jezus cię pociągnie do udziału, do tego, żeby mieć z Nim współpracę, żeby swój współudział w dobrej nowinie przeżywać. Ale to jest następny krok. Pierwszy jest taki. Dobrą nowiną jest Jezus Chrystus. Przyjmuję to i dziękuję za to Bogu. Niech Ci w tym przyjmowaniu błogosławi On sam, Ojciec, Syn i Duch Święty.